Kolejną sprawą jest stan naszego motocykla, zanim zaczniemy nad nim pracować. Jeżeli jest brudny i zaczniemy nim manewrować, pochylać się nad nim, opierać się o niego, albo gdzieś znajduje się jeszcze na nim syf i błoto, to jest spora szansa, że przy pracach na tym motocyklu po prostu porysujecie lakier. Druga sprawa, że odkręcając jakieś bardziej newralgiczne miejsca, gdzie może dostać się piach po na przykład zdjęciu jakiejś pokrywy, czy nawet głupim wymianie oleju. No nikt chyba by nie chciał, żeby piach czy olej dostał się do wnętrza silnika, na przykład przy wymianie oleju, bo na przykład ta okolica była cała zaświniona olejem i drobinki piasku wpadły do środka. Czyli zanim zmajstrujemy coś przy naszym motocyklu, poświęćcie ten czas, żeby chociaż z grubsza, bo wiadomo, że nie musi być detailingowany, jak do zdjęcia w Instagramie, tylko ma być generalnie czysty, żeby złogi błota nie leżały wszędzie dookoła, żeby majstrując przy nim nie uszkodzić takich rzeczy jak plastiki, czy bardzo delikatny lakier na błotnikach, baku i innych elementach. A skoro już jesteśmy przy farbie i metalowych elementach, to jest kolejne miejsce, w którym trzeba poświęcić trochę uwagi. Jeżeli pracujecie na jakimś elemencie i to praktycznie nie ma wyjątku, czy to jest okolica błotnika, czy baku, czy jakiegokolwiek innego lakierowanego miejsca, weźcie sobie kawałek szmaty, przykryjcie miejsce, dookoła którego pracujecie. Na przykład przy odkręcaniu nawet głupiej śrubki. Spytacie, skąd wiem? A no, uda, zdarzyło się nieraz. Wystarczy, że się klucz omsknie, że imbus wypadnie ze swojej śrubki. Prosta czynność. Przykręcanie uchwytu do telefonu. Przykręcam tele, uchwyt do telefonu, on jest na dwóch imbusach, imbus się ześlizguje i na przykład główką od grzechotki uderzasz w bak. Tej rysy już nie zdejmiesz. Tej rysy już z lakieru nie zdejmiesz i po lakierze. A osłaniając grubym ręcznikiem, i tutaj grube ręczniki się najlepiej do tego sprawdzają, bo zabezpieczy przed porysowaniem i przed nawet grubszym uderzeniem. Macie spokojną głowę, że jak coś się stanie, to nie będziecie później płakać, że chciałem tylko zainstalować uchwyt na telefon, a teraz mam do lakierowania bak, bo nie mogę znieść widoku tej paskudnej rysy w najbardziej widocznym miejscu. Tak jak powiedziałem, to się tyczy do wszystkich elementów. Ściągacie wydech, osłońcie wahacz. Pracujecie przy tarczach hamulcowych, osłońcie lagi, osłońcie błotnik. Tak więc yy, drobne naprawy mogą drobne naprawy mogą Was później sporo kosztować.